Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku i już prawdopodobnie ostatnim y, kręconym na żywo prosto y, jeszcze z naszego eventu wielkanocnego, który dobiega właśnie na dniach y, najbliższych, dobiegnie on końca. Y, został dodany, który był obiecany oczywiście, został dodany quest, y, który wiem póki co, że możemy go rozpocząć u burmistrza. Quest został dodany dzisiaj, to znaczy dziewiętnastego maja, w ten ostatni dzień, ale ten quest będzie jeszcze aktywny, ponieważ to N P C-ki potrzebne do niego będą mo- możliwe do, nie wiem, będziemy mogli do nich pójść, nie, nie wchodząc na mapkę eventową i tak dalej, ponieważ jutro już mapka znika. Ale wróćmy do questa. Quest zaczynamy u burmistrza Hergata. Witaj, jestem burmistrzem Karkahan, co cię do mnie sprowadza? Słyszałem, że Dalton nadal grasuje w okolicy, nie boicie się kolejnego napadu? Okej, czekajcie, trzeba odpisać. Niestety do mnie też dochodzą takie pogłoski, zupełnie nie wiem, jak sobie z nimi poradzić. Skoro Daltoni czują się tak pewnie, to chyba najwyższa pora, żeby ich złapać. I tutaj twierdzimy, że poradzimy sobie z tym zadaniem. Masz ode mnie wolną rękę. Jeśli uda ci się rozwiązać ten problem, to gwarantuję ci, że zostaniesz sowicie wynagrodzony. Rozejrzyj się w Karkahan, spróbuj zdobyć jakieś informacje na temat obozowiska Daltona. No dobra, yy, to wychodzimy z tego całego pomieszczenia, z tego domku Hergata i pomyślimy, co, yy, co mamy zrobić, gdzie mamy szukać <clears throat> yy, i w ogóle. Pierwszym, yy, pierwszą osobą, którą odwiedzimy, będzie sprzedawca skór, jeżeli dobrze pamiętam z dawnych lat, jest to Apox. Tak właśnie, Apox. Jest to jeden z tych mieszkańców. Przyszedłem podpytać się o grasującą szajkę Daltonów. Plotki, co masz na myśli? Chcę rozwiązać problem. Szczerze mówiąc, ludzie różnie gadają. Podobno Daltoni mają gdzieś w pobliżu swoją siedzibę, ale gdzie, tego nie wiadomo. Podobno jest to jakaś ukryta podziemna jaskinia. Słyszałem już raz... Słyszałem, że już raz poszukiwano ich za pomocą psa tropiącego i sokoła. Dlatego przenieśli się do jakiejś groty, gdzie trudniej ich wytropić, czyli są w jakiejś grocie. Popytaj inne osoby o informacje na temat Daltonów. No to teraz do Szarika na kordy siedemdziesiąt dwa dwadzieścia pięć dokładnie, yy, czyli tutaj w dół na tyle, czyli to będzie gdzieś w prawym, w prawej części mapki na pewno. Yy, gdzieś przy samych chyba ścianach, bo to siedemdziesiąt pięć to trochę daleko, czekajcie, sześćdziesiąt. O, to gdzieś tutaj jest Szarik. Yy, rzeczywiście przybywam z zapytaniem o Daltonów. No i yy, czy pytałem się, czy zostali się, czy zostali złapani. Niestety jeszcze nie, ale jestem na ich tropie. Yy, nie mieszaj. Hmm, hmm, hmm.
Innego sposobu na ich odszukanie nie widzę. Zamiast liczyć na szczęście, wolę działać. W takim razie życzę powodzenia. No i on nam nie pomoże zbytnio swoją magią i musimy znaleźć jakąś kolejną osobę, która by chciała nam pomóc. No to lecimy na kordy dziewięć trzydzieści dziewięć, gdzie, gdzie jest mistrz Johan? A ja podpisuję sobie na wiadomości prywatne. Kogo mam się pytać? O co? E, nagrywasz solucję? Tak. Mam pytanie na oko, to kiedy wrzucisz film na YouTube? Jak nagram? Dobra, mistrz Johan. Gdzie może być mistrz Johan? Jest... Tak, jest mistrz Johan. Eee, <clears throat> witaj. Tralala, tralala. Johanie, czy możesz mi doradzić, w jaki sposób odszukać szajkę Daltonów? Bardzo trudna sprawa. Gdyby było to takie proste, strażnicy miejscy już dawno by się tym zajęli. Dodatkowo magowie są bezradni, więc chyba tylko ktoś z pana z paranormalnymi zdolnościami mógłby ci pomóc. Chyba wiemy, kto to jest i może damy sobie sami radę. Poszukaj kogoś z paranormalnymi zdolnościami, kto potrafi przewidywać przyszłość. No więc kto potrafi przewi- przewidywać przyszłość? I ja znam jedną taką osobę, yy, o, <coughs> Boże, przepraszam, u której zawsze przewidujemy przyszłość, bądź inne różne rzeczy. Jest to wieszczanka Sara, yy, znajdująca się w Tornek. Ona ma swoją magiczną kulę i bardzo często z niej korzystamy z różnych questów. Tak widzę, że mi wyskoczyło na czerwono, że od dzisiaj do dwudziestego pierwszego maja u aukcjonerów dostępne są specjalne licytacje eventowe. Także po nagranym questie pójdziemy, jeszcze zobaczymy licytację, zobaczymy, jakie są itemki. A wróćmy do questa. Jesteśmy u wieszczanki, widzicie, jest tutaj w prawym dolnym rogu. O, dosyć długi e, dialog. Na ogon komety. Nie spodziewałem się dzisiaj gości w tak ciężkich czasach ludzie boją się tu przychodzić i zagadywać o przyszłość. Nie ma mi się co dziwić, mnóstwo znaków odpowiada. Nie, żebym chciała się przestraszyć, ale miej oczy szeroko otwarte, ciemność czai się wszędzie, a jej sługi tylko czekają, by dopaść się swojej zbrukane ludzką krwią szpony. Potrzebuję twojej pomocy. Czy jesteś w stanie? Myślę, że było jednak musiałbym wprowadzić się w silny trans, moment rzadkich ziół. Oprócz tego były mi dobra. I ona nam pomoże, ale musimy załatwić e, kawałek materiału, e, który odnaleźliśmy podczas ostatnich poszukiwań Daltonów i zostawiliśmy go u leśniczego. E, oczywiście <clears throat> poprzednim leśniczym, który nam pomagał w questach, był leśniczy Skarkahan, więc teraz tam się udamy. On się znajduje w przedmieściach, czyli mapkę pod. Tak więc tam teraz polecimy. Nie ta opcja, chciałem się teleportować. Karkahan. Załatwimy od niego kawałek materiału. Chyba już wtedy będziemy mogli wrócić do wieszczanki i zobaczymy, czy ona nam coś wywróży z tej swojej kuli i czy będziemy mogli dalej naszego questa robić. Ponieważ teraz, na tą chwilę, jak ja robię questa, to opis się właśnie w tym momencie jako tako kończy, także jest trochę bieda. Ale my się nie zrażamy.
Tak jak już pamiętam, leśniczy znajduje się w prawym górnym rogu przedmieści Karkahan i tutaj najlepiej jest kliknąć map click i poprowadzi nas najprostszą, najszybszą drogą między konarami, między tutaj jeszcze bladawcami, obłąkańcami, aż dojdziemy do leśniczego. Prosimy go o kawałek materiału. Jak to? Przecież zaniosłeś go do burmistrza, nie pamiętasz? No to musimy wrócić do burmistrza i od burmistrza odebrać teraz, czyli znowu map click. Czekajcie, bo mam wiadomość na priv, to mogę wam ją przeczytać. A przy okazji zauważyłeś, że uczeń Sina inaczej wygląda? Dodaję mu nową skórkę. Skórkę to brzmi jak w LoLu trochę. Tam chyba zawsze koledzy... Nie, tam są skiny? Czy nie, no chyba skórki. Nie wiem, nie, nie znam się, ale zaraz z ciekawości zobaczymy, jak wygląda Slin. Bo musimy udać się i tak do domu burmistrza, a tutaj jest dom Slina, więc tak żebyście zobaczyli, <laughs> że są jakieś nowości, jeżeli w ogóle ten ziomek mówi prawdę, to z ciekawości zobaczę, jak ten niby nowy Slin wygląda. Gdzie jest? Gdzie to było? Tu jest uczeń Slina. No chyba ma inny strój. Nie wiem, może jakieś tam e, takie pierdoły. No ale to trudno mi stwierdzić, bo dawno u niego nie byłem. E, tak więc e, lecimy po ten... Kurczę, no nie piszcie do mnie tyle naraz. <laughs> Odbierzemy materiał od burmistrza i będziemy mogli wrócić do Tornek, do naszej wieszczanki. Potrzebuję skrawek materiału i dostajemy ten skrawek. Zanieś skrawek materiału w wieszczance Sarze. Czyli jednak kawałek materiału, który dostaliśmy na początku questa, przydał nam się. Yy, chyba że ktoś go miał, to chyba mógł go od razu użyć, bo po paru questach, które były na początku, właśnie został taki kawałek materiału i nikt nie wiedział, co miał z nim zrobić. Ja go wyrzuciłem, także, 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 także jak ktoś go zostawił, to może, to może akurat to będzie ten kawałek. No i teraz już mamy ten kawałek, więc szybko do Tornek, do naszej wieszczanki. Zobaczymy, co nam ona tutaj będzie mogła wywróżyć. Musi wejść w jakiś trans. A wszystko to, to po to, żebyśmy mogli wytropić Daltonów i zakończyć ich tutaj nikczemne działania. Mam dla Ciebie skrawek materiału. Dobrze, pozostało tylko przyrządzić miksturę, która pozwoli mi się wprowadzić w głęboki trans. Do kompletu składników brakuje mi tylko habru oraz fiołka. Zdobądź haber oraz fiołek. No to oczywiście Kfighter, Kamil Leń, nazywany tak często. Wpisuję w Google, nie w Google, tylko w aukcję haber. O kurde, to może habr? Jak się pisze habr? Habr czy haber? Czy przez samo H może? Nie, no dobra, nieważne. To może fioł. Jakoś zawsze, o jest, jest fiołek. O, czterysta ka.
Poświęcenie. Dobra, tam nie, nie stać. To może jeszcze raz wpiszę habr. Nie. Dobra. No to teraz od razu macie powtórkę z rozrywki. Macie trochę ucięte, ale ja wam wytłumaczę poradniki i inne pomoce. Pomoce. Wpisujemy roślinki, owoce, grzyby i inne. I wpisujemy haber. I mamy jego wszystkie respy. Wy macie ucięte, ja tutaj widzę dokładnie. Najbliżej to ja nie wiem, gdzie ja będę miał. Cygańska wioska, Skalista Wyżyna, wioska łowców, łany zboża. Gdzie są łany zboża? Łany zboża są koło Tornek. No to chyba tam się zaczaimy. Tak, to są łany zboża? Tak. Tak więc jak chcecie mieć haber, to polecam wam pójść do łan zbóż. I nawet tego teraz nie będzie, to możecie poczekać, aż się on zrespi, ponieważ respi się dwadzieścia trzydzieści minut, więc to nie jest jakaś tragedia. I pewnie dużo osób teraz chce tego habra zdobyć, bo na aukcjach go nie ma, jak zauważyliście. A na pewno dobrze wpisywałem. <laughs> Tak więc zobaczmy, czy mamy gdzieś jakiegoś macierzanka, koniczyna, słoma. Koniczyna, no chyba nie ma żadnego habra tutaj na, na stanie, ale tak czy tak musicie poszukać gdzieś na różnych mapkach tych właśnie respów habra. A jak już je znajdziemy, no to wracamy do wieszczanki Sary. <clears throat> No i kiedy już załatwicie na swój, na swój sposób drugi kwiatek, jakim był haber, możemy wrócić do wieszczanki Sary. Udało mi się odszukać haber. Dobrze, teraz mogę przygotować miksturę, wróć do mnie za jakiś czas. Nie wiadomo, ile musimy poczekać, ale na pewno jakieś dziesięć piętnaście minut minimum. Co do, co do habra, teraz na tą chwilę jest bardzo trudno go znaleźć, ale na pewno w przyszłości już będzie łatwiej, czyli jutro bądź wieczorem. Ja musiałem go kupić od y, jakichś tam ludziów, pisząc dosłownie na czatach, tylko że kupię habra, bo naprawdę y, żadnego respu nie znalazłem. Ale mam nadzieję, że wam się uda znaleźć i szybciej to rozwiązać bez y, wykorzystywania kasy. No i to tyle, musimy poczekać. Na razie poczekam dziesięć minut i zobaczymy. <clears throat> No i po tych około dziesięciu minutach zaczynamy dialog z wieszczanką. Ona nam mówi, że ten kawałek materiału należał do bardzo złych ludzi. Gdzie jest moje Margonem? Jest. To wiem, powiedz, gdzie mam ich szukać. Skrywają się pod powierzchnią ziemi, planują straszne rzeczy. Musisz ich powstrzymać jak najszybciej. To nie jaskinia, to szyb, jakaś stara kopalnia. No i się trochę dowiedzieliśmy i musimy to wszystko przekazać burmistrzowi z Karkahan. Tak więc wracamy do miasta Karkahan. Ale zanim wrócimy do miasta Karkach, do, do Karkahan, do burmistrza, to ja pójdę na obiad.
Ale zanim obiad, to jeszcze kolejną część questa zrobimy. Nie można marnować czasu, bo widzę, że będziemy musieli czekać, więc już wolę teraz to nagrać, zanim pójdę jeść. Tak więc wracamy do burmistrza, żeby mu przekazać najświeższe informacje. Zobaczymy, co dalej będziemy musieli czynić. Tak więc jest burmistrz, już wiem, gdzie przebywają, naprawdę mów czym prędzej, opowiadamy o tym wszystkim. Nic nie wchodzi, na taką wyprawę powinien się dobrze przygotować. Możliwe, że będziesz musiał godzinami błądzić w podziemnych korytarzach, jakiś suchy prowiant oraz wodę. Zajmij się przygotowaniem pożywienia, ja w tym czasie zorientuję się, jakie szyby kopalni mogły być atrakcyjne dla Daltonów. Tak więc odszukaj jakiegoś uzdrowiciela, który sprzeda ci manierki z miksturami leczniczymi. Takim uzdrowicielem będzie kobitka znajdująca się w mieście Ithan. Jest to uzdrowicielka. Ona się nazywa Makatara chyba, jak się nie mylę. Bo tam są dwie siostry, jedna jest przed domkiem, druga jest w domku i u której z nich, yy, której z nich jest uzdrowicielką. Chodzi mi tutaj o uzdrowicielkę Makatarę, tak, dobrze myślałem. Czy mógłbym u Ciebie zakupić manierki? Manierkę swoje mikstury sprzedają wyłącznie w szklanych fiołkach. Rozumiem, zobacz, zaczekaj tu chwilkę, także teraz musimy odczekać pięć minutek około. No i po zjedzeniu obiadu, czyli po pięciu minutach, które wy musieliście poczekać, <clears throat> pytamy się, czy znalazła już jakąś, czy znalazłaś już jakąś manierkę na miksturę. Tak, mam coś odpowiedniego, za siedemset sztuk złota dostajemy manierkę z miksturą leczniczą. I zobaczmy, co teraz. Poszukaj kogoś, kto odsprzeda ci suchy prowiant. Będzie to Cynthia Wtornek. Tak zawsze kiedyś do różnych questów ona mi pomagała. Ona jest tutaj. Sprzedaje warzywka i może akurat tak jest. Potrzebuję trochę suchego prowiantu. Otrzymujemy prowiant. Masz już suchy prowiant i manierkę. Sprawdź, czy burmistrz zdobył jakieś informacje na temat kopalni. Tak więc lecimy z powrotem do burmistrza. Dowiemy się, czy coś już, o, czy coś już załatwił, czy już możemy wyruszyć w drogę, bo jak widzę, że quest będzie dosyć chyba długi. Kurde, taki, skoro takie już przygotowanie jest i jeszcze się nie skończył. Będziemy dopiero dziś iść na jakieś kopalnie, będziemy ich odszukiwać, walczyć, więc miejmy nadzieję, że, że się jeszcze trochę ten questik rozwinie. Ale póki co do burmistrza lecimy. Yy, mam prowiant. Czy dowiedziałeś się coś? Tak, mam ciekawą informację, ale muszę ją jeszcze sprawdzić. W tym czasie mógłbyś może przygotować sobie jakieś przebranie. Daltonowie mogą cię kojarzyć i szybko prysnąć, gdy tylko cięż zauważą. Myślę, że Tafia z Werbin rozwiąże twój problem. Oto tak jak nam podpowiedział burmistrz, udajemy się do Tafii w Werbin. Tafia w Werbin ma swój sklepik ze strojami za smocze łzy i również właśnie często pomaga w questach różnych, właśnie w przygotowywaniu różnych przebrań i tak dalej, i tak dalej. Tak więc teleporcik szybki do Werbin.
Na przykład ten strój, co ja mam, też jest kupiony u Tafi. Ona jest w domku Jalena i Tafi. Jalen to jest jej mąż, który znajduje się na dole. Tutaj są na wystawach różne zbrojki, różne stroje, przepraszam. A tutaj jest Tafia na górze. Tak więc zagadujemy. Czy mógłbym u ciebie zamówić strój, który sprawiłby, że będę wyglądać jak prawdziwy kowboj? Ale musiał wyświadczyć mi przysługę. Zamówiłam u Roana dostawę materiału, coś się ona opóźnia. Mógłbyś sprawdzić, co się z tym dzieje? No oczywiście. I musimy zorientować się, na jakim etapie znajduje się zamówienie Tafi. Porozmawiaj z Roanem. No dobra, więc lecimy do Ithan, do Roana, który został wybrany kiedyś jednym właśnie z najbardziej znanych osób Margonem, z najbardziej lubianych N P C-ków, nie licząc Tuni, która sprzedaje swoje miksturki na siedemdziesiąty level, od siedemdziesiątego levela, to Roan jest jednym z najbardziej znanych N P C-ków właśnie Margonem. Znajduje się on tutaj, tutaj jest dom, w którym można walczyć, walczyć P V P. Przysłała mnie Tafia, o rety, na śmierć zapomniałem. Dobrze, że do mnie przyszedłeś, bo towar leżałby u mnie przez długie tygodnie, zanim bym się zorientował. Weź go i zanieś jak najszybciej Tafi. Więc to okazuje się, że to Roan, y, zawalił sprawę, miał już przygotowane szpule materiału, ale po prostu gdzieś się tam odstawił i zapomniał je wysłać i jakby nie my, no to, y, nie wysłałby ich przez najbliższy czas. Ale my jesteśmy na tyle pomocni, że <clears throat> już gotowe szpule zaniesiemy do naszego... Gdzie ja idę? Źle idę. Czemu nikt mi nie mówi, że idę źle? Do naszej Tafi, która znajduje się właśnie w swoim domku. A czego teraz szukasz? No nie powiem, że szukam niczego w sumie, bo już wszystko wiem, jak na tą chwilę, ale to zaraz odpiszę. Jest Tafia, mam dla ciebie materiał, to świetnie, ja w międzyczasie przygotowałem już przebranie dla ciebie, muszę nanieść tylko stosowne poprawki, daj mi trzy minuty. Tak więc włączam... O kurde, gdzie jest mój stoper? Hmm. Puls, ro. No i czekamy trzy minutki, zobaczymy, czy to taka prawda jest. No i po trzech minutach i dokładnie sześciu sekundach, kiedy zagadałem do naszej Tafi, dostałem od razu y, kowbojowskie przebranie, także y, byli bardzo, bardzo dobrze to wszystko było <laughs> rozegrane, nie było żadnych jakichś tam oszustw mini właśnie, że niby czekać trzy minuty, a trzeba byłoby więcej. Było dosłownie równo trzy minutki. Dobra. Mamy tutaj dom Hergata. Musimy wrócić do burmistrza i zobaczyć, czy coś jeszcze się tam dowiedział, czy już ma jakieś takie najpotrzebniejsze nam teraz informacje, gdzie znajdują się dokładnie ci Daltoni.
Jestem gotowy. Zatrzymaj się gdzieś w opuszczonych korytarzach kopalni Faluntamir. Mam tam swojego człowieka na poziomie trzecim, musisz go odszukać. Z tego, co się dowiedziałem, odnalazłem coś dziwnego. Dobra, więc lecimy do osoby, która znajduje się na poziomie trzecim kopalni na F. Bo już nazwę w sumie zapomniałem. Wrzuciłeś już na YouTube filmik? No jak? No kurde, no ludzie. Jak ja miałbym go tak szybko zrobić? No ludzie, dobra, mniejsza o to. Schodzimy oczywiście najpierw do przedmieści Karkahanta, tam poszukamy jakiegoś szybu na F. Żebym, żebym tylko nazwy nie pomylił, to już wolę mówić na F. Tu mamy szyb... O, jest. <laughs> Jest to kopalnia Faluntamir. Faluntamir. Czyli idziemy do kopalni Faluntamir. A kopalnia Faluntamir znajduje się tutaj zaraz na lewo. I my wchodzimy do poziomu pierwszego kopalni Faluntamir. Następnie musimy troszeczkę się przejść. <clears throat> Tutaj na środku mapy jest przejście do kopalni Faluntamir do poziomu drugiego sali pierwszej. I najlepiej jest to zrobić za pomocą mapklika. A tutaj jest chyba drabinka, tak mi się wydaje, i to po niej właśnie będziemy musieli zejść. I jesteśmy już zaraz za chwilkę w kopalni Faluntamir. I teraz musimy tak, poziom trzeci, poziom pierwszy nie, poziom drugi nie, to może poziom trzeci, bo nam mówili, że na poziomie trzecim jest jakiś strażnik. Gdzie ten strażnik może być? Niewolnik, niewolnik. No poszukajmy trochę, może gdzieś jednak będzie. Niewolnik, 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 kurnik. O, jest. Jest osoba, której szukam, jest to strażnik. Hergat kazał mi odszukać w tej kopalni jednego ze strażników. Czy to przypadkiem nie chodziło o ciebie? Możliwe. Czy chodzi w sprawie Daltonów? Tak. Odkryłem, że oprócz przejścia do poziomu czwartego kopalni istnieje jeszcze jeden szyb. Zauważyłem, że ktoś do niego uczęszcza, gdyż, gdyż pajęczyny, które zakrywały drogę, zostały pozrywane. Obawiam się, że to może być sprawka Daltonów. W dzień, w dzień przesypają, przesypiają w swojej kryjówce, natomiast w nocy wychodzą. Doszły mnie słuchy, że nocami ktoś plącze się po kopalni. Możliwe, że to właśnie oni. Pokażę ci to miejsce, jednak nie pójdę z tobą dalej. Nie chcę zginąć z ręki tych bandytów. Dobrze, poczekaj chwilę, tylko założę swój strój. I następuje F pięć, mamy strój yy, kowboja i musimy rozprawić się z szajką Daltonów. Tutaj oczywiście do, do tego momentu doprowadził nas yy, strażnik, a dalej już będziemy musieli udać się sami. Ale przejście chyba trzeba będzie zrobić takie naokoło.
O, tutaj już widzę Daltonów wszystkich, którzy byli wcześniej e, herosami. Takie teraz nazwy mają jakieś zwykłe mopki, które są nam potrzebne, którzy są właśnie tym całym gangiem Daltona, który będzie, z którym będziemy musieli zawalczyć już chyba po raz ostatni. I tak, żeby jak zawsze wszystko się dobrze skończyło. Ale droga trochę daleka. Kółeczko trzeba małe zrobić, ale zaraz zobaczymy, co dalej nas czeka w naszym questie. Już tutaj są Daltonowie. Jak widzicie, są to zwykłe mopki, więc możemy z nimi trochę pogadać. No proszę, kogo my tu mamy? Jak tu trafiłeś? Przyznaj się, śledziłeś któregoś z nas. To nie ma znaczenia, znaczenia. Ważne jest, że nadszedł czas wyrównania rachunków. Skoro tu trafiłem, to znaczy, że jestem równie sprytny co wy. Skoro strażnicy nie dali rady was wytropić, to może porozmawiamy o przyłączeniu mnie do waszej szajki. E, mamy dwie opcje do wyboru. Jedna jest dobra, druga jest zła. Ja wam nie powiem, którą macie wybrać. No, żartowałem. Lepiej jest wybrać opcję pierwszą, ponieważ jesteśmy naprawdę dobrzy i odradzam wam wybieranie opcji drugiej, bo to nie wiadomo, co to będzie. I takim oto cudem zabiliśmy jednego Daltona. Porozmawiaj z burmistrzem. Hmm, ale co z resztą? Ja chcę ich zabić. A masz. Eee, mam, stawaj do pojedynku. Turut. O, co jest? O. Porozmawiaj z burmistrzem. Także porozmawialiśmy z jednym, zabiliśmy jednego, porozmawialiśmy z drugim, zabiliśmy drugiego. Porozmawialiśmy z trzecim, zabiliśmy trzeciego. Po rozmowie z czwartym przeniósł nas przed szyb kopalniany. Tak to mogę wytłumaczyć w, w najbardziej racjonalny sposób. E, czyli chyba nam udało się rozgromić tą szajkę bez żadnych typowych walk. E, więc chyba jest dobrze. Czekajcie, bo złą drogę idę. E, I idziemy do burmistrza. Możliwe, że to już koniec naszego questa, ale przekonamy się to o tym wszystkim za pięć sekund co najwyżej. Kiedy już dotrę do burmistrza, no prawdopodobnie to już będzie ostatnia, ostatni część, ostatnia część questa, bo, bo co mieliśmy zrobić, to zrobiliśmy. Pozbyliśmy się całej szaj, szajki Daltonów. Pokonałem Daltonów, tylko jeden z nich uszedł cało. Znajdziesz ich w kopalni Falun Tamir na ukrytym poziomie. Wszystko tak jak mówiłeś. No i otrzymaliśmy dosyć yy, obszerny tutaj, obszerną nagrodę. Proszę o to nagroda, jaką przygotowałem dla ciebie. Wybacz, ale muszę szybko rozdać, wydać rozkazy strażnikom. Pierwszą rzeczą to jest poszukiwany listonosz. Jest to konsumpcyjny. Wywoływanie poczty leczy siedemdziesiąt pięć procent życia.
Taki tam, to jest, czyli wywołanie poczty mogę użyć i będziemy mieli pocztę. I do tego jeszcze nam uleczy siedemdziesiąt pięć procent życia. Do tego mamy poszukiwany aukcjoner, wy-, wywoływanie aukcji i zawiera pięć tysięcy złotych monet, czyli będziecie mogli aukcję otworzyć w każdym momencie, kiedy będziecie chcieli. Mamy poszukiwany strażnik depozytu, ilość siedem, ponieważ używaj, jeśli tylko masz opłacony depozyt. Musisz, czekaj, ma pewne obowiązki, ale również uważaj, żeby nie pogubić czyich przedmiotów. To chyba będzie wywołanie depozytu. Dekot zwłóknienia świadomości, który skraca czas nieprzytomności o pięć minut. No i pięć złotych jajek, które będziemy mogli wykorzystać, y, przez jeszcze najbliższy czas, y, na jakieś takie już słabsze itemki, chyba że ktoś zbiera jeszcze na itemki te po trzydzieści jajek i tak dalej, i tak dalej. No i to tyle co z questem. Y, dosyć długi, dosyć fajny, y, także polecam wam go zrobić, nagrody naprawdę się mogą nam przydać. A jeszcze na koniec pokrótce obejrzymy sobie nasze aukcje eventowe, które mamy dostępne. Są one w zakładce eventowe oczywiście. No i na pierwszy rzut oka mamy płonącą kuszę. Później mamy tarczę, tu, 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 tu. Widzę, że możemy to zrobić jakoś levelami. trzydziesty piąty. Zobaczmy, co jest do trzydziestego piątego levela. Yy, o, są losy. Losy są chyba bez leveli, to jak wpiszemy trzydzieści... O, jest. Mamy wszystkie itemki, te, które były pokazywane w bloku technicznym na pięćdziesiąty ósmy level, to tutaj są na trzydziesty piąty. Można je kupić za dwa G bądź w licytacjach. Są jakieś orby, yy, są jakieś inne pierdołki, są, yy, łuki na tropiciela, na łowcę. Wszy-, na każdą profesję są itemki. Yy, na wojownika jest, yy, na, na pewno gdzieś jest, yy, jest dwuręk i zbrojka. Tak więc tak jest na level trzydzieści pięć. Następnie chyba coś było na siedemdziesiąt. Nie, jest na pięćdziesiąt osiem, są itemki. Yy, no i ogólnie, yy, itemków jest dosyć dużo. Yy, co mnie będzie interesowało, no to oczywiście itemki na tropiciela od sto siedemdziesiątego levela sprawdźmy. Mamy kuszę na sto siedemdziesiąty piąty. Yy, dwa tysiące sto osiemdziesiąt, a ta ma dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt. No moja jest ulepszona, więc jest trochę lepsza. Ma życie, niszczenie, y, punktów pancerza nie jest mi zbytnio potrzebne. Energii dodaje i uniku, ta dodaje, nie dodaje. I ta dodaje jeszcze S A dziewięćdziesiąt sześć. Także za te pieniądze, co trzeba będzie pewnie włożyć, to mi się nie opłaci, ale już łuk na sto dziewięćdziesiąty, y, łuk, y, tak, to jest na sto dziewięćdziesiąty, następnie łuk na dwieście trzynasty mogą mi się chyba przydać. Tak więc mam nadzieję, że uda mi się któryś z nich wygrać, ponieważ mam przygotowane tutaj te pieniążki na licytację, tak że będziemy mogli poszaleć. Jeszcze tutaj na mojego wojownika coś może znajdę, yy, ale to Na pewno jakiś tam dwurąk, czy może tarczę, chociaż tarczę chyba nie, ale jakiś jeden może dwurąk będę starał się zalicytować. Oczywiście no, na aukcji trzeba mieć pieniądze, z tym, z tym na pewno się zgodzę, ale można kupić też jakieś przebranie kowboja, losy za parę smoczych łez, które będzie można wykorzystać. Są to na pewno tańsze rzeczy, bądź mikstura wyczerpania, utraty wyczerpania, dodatkowego wyczerpania i inne takie pierdołki, które są przebranie rewolwerowca, które będzie można kupić naprawdę taniej, czy chociażby wykrywacz herosów, bo itemki na pewno będą osiągać ceny powyżej stu milionów. No i to tyle, co ode mnie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach już poza eventem wielkanocnym. A na koniec pamiętaj, jeżeli Ci się spodobało, zostaw po sobie lajka. Jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujesz, zrób to i mnie zasubskrybuj. Jeżeli chcesz wiedzieć, co robię w danym momencie, w danym dniu, możesz mnie zaobserwować na portalu Instagram, gdzie wrzucam codziennie nowe fotki z tego, co robię, co robię w Margonem, co kręcę i wiele innych ciekawych rzeczy. Pamiętaj również o korzystaniu z serwisu dogry kropka p l, dzięki któremu możesz zrobić darmowe smocze łzy do Margonem. Oczywiście wszystkie linki są zawarte w opisie każdego mojego filmiku, więc warto je przeczytać. I to tyle, do zobaczenia.